Kochani siostry i bracia, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Już po raz 13 przybywamy z naszej diecezji tutaj do naszej mamy w diecezjalnej pielgrzymce na Jasną Górę. W tym roku towarzyszy nam wielki wysłannik od samego Pana Boga, pogromca złych duchów, święty Michał Archanioł. Tej mszy świętej towarzyszy szczególna intencja, ona już była wspominana w Ojca Kordeckiego, modlitwa o pokój. 2 października podczas inauguracji trzeciego etapu Powszechnego Synodu Biskupów papież Franciszek poprosił cały świat, aby w liturgiczne wspomnienie Najświętszej Maryi Panny Królowej Różańca Świętego zainicjować w całym Kościele szczególny dzień modlitwy i postu o pokój na świecie. Modliliśmy się pewnie bardzo gorliwie w naszych parafiach, w naszych wspólnotach, szczególnie na Różańcu tego dnia, prosząc o zaniechanie wszelkich konfliktów zbrojnych, szczególnie tych teraz najbardziej krwawych, izraelsko-arabskich. Ciągle modlimy się o pokój na Ukrainie. Pewnie modliliśmy się również w tych wszystkich bratobójczych konfliktach południowej Afryki. Może podczas tej modlitwy myśleliśmy o tych niepokojach towarzyszących życiu społecznemu naszej ojczyzny. Włączaliśmy w modlitwę pewnie wszystkie niepokoje, konflikty naszych rodzin, małżeństw, te poróżnienia. Prosiliśmy o pokój w naszym sercu. I dzisiaj podczas tej Eucharystii, kiedy ta intencja szczególnie wybrzmiewa, patrzymy na naszą mamę, oczekujemy od niej jakiejś sugestii, jakiejś intuicji. Ona, jak zawsze, z tego miejsca nie inaczej odpowiada, jak tylko słowami Ewangelii. Kochane dzieci, zróbcie wszystko, cokolwiek Syn mój wam powie. Co mówi nam dzisiaj Pan Jezus? Jak się nam jawi w tej Ewangelii, którą przed chwilą usłyszeliśmy? Aż dziw. Ale w dzisiejszej Ewangelii też widzimy Pana Jezusa, który stoi w centrum zagorzałej wojny.
Nie dość, że musi walczyć o życie biednego człowieka opętanego przez złego ducha, to jeszcze gdyby tego było mało, równolegle podejmuje bitwę z wszystkimi świadkami tego cudownego wydarzenia. Wśród adwersarzy Pana Jezusa możemy spotkać przynajmniej dwie grupy świadków tego cudu. Pierwsza z nich oskarża Pana Jezusa o sojusz z diabłem, że to mocą Belzebuba wyrzuca złe duchy. Druga część oponentów Pana Jezusa to ci, którzy widząc realną obecność Boga, no bo przecież tylko Bóg jest w stanie wyrzucać duchy nieczyste, w tym samym momencie oczekują kolejnego znaku z nieba. Zatwardziałość serc pierwszych graniczy z absurdem. Jak może szatan wyrzucać samego siebie? Przecież to niedorzeczność. Bunt serca drugich zakrawa o ignorancję. Jak to? Jeśli Pan Bóg jest obecny i działa tu i teraz, właśnie w tym momencie, no to po co nam kolejny znak z nieba? A Pan Jezus na to wszystko: każde królestwo wewnętrznie skłócone pustoszeje i dom na dom się wali. Kochana mamo, która patrzysz na nas dzisiaj czułym spojrzeniem matczynym z tego cudownego obrazu, chcielibyśmy Cię bardzo poprosić, abyś wnikliwie spojrzała w głębi naszych serc i rozpoznała te wszystkie zaminowane miejsca, które, nie daj Boże, mogą eksplodować, jak na wojnie, jak na bitwie i mogą nas boleśnie poranić. Ty dobrze znasz nasze serca. Twoimi dziećmi jesteśmy. Chcielibyśmy Cię również bardzo poprosić, abyś, jak to zawsze, pośredniczko łask wszelkich, powiedziała Panu Jezusowi na ucho, żeby walczył o naszą wolność, aby walczył o nasze bezpieczeństwo dziecka Bożego.
Kochani, w minione wakacje, bezpośrednio po dotarciu tutaj w pieszej pielgrzymce na Jasną Górę wraz z młodzieżą akademicką wybraliśmy się na kolejną pielgrzymkę, tym razem autokarową, do Medjugorje. Na Festiwal Młodych, Mladi Fest. Niesamowite doświadczenie młodego Kościoła, podobne do Światowych Dni Młodzieży. Codzienna Eucharystia, słuchanie Bożego Słowa, adoracja Najświętszego Sakramentu, modlitwa różańcowa. A pośród tych nabożnych modłów piękne i żywe świadectwa młodych ludzi. Szczególnie dotknęło mnie jedno, Simony Mijokowicz z Zagrza. Ze łzami w oczach opowiadała, jak to w dzieciństwie mama ją porzuciła, całą ją rodzinę. Tak dziecięce serce jej pękło, że siłą rzeczy zaczęła wychowywać ją ulica, popadła w nałogi, w narkotyki, oddała się prostytucji. Wszyscy przyjaciele o niej zapomnieli, a ona tak sama bezradna, z ciągłą, postępującą pustką w sercu, pustką i beznadzieją zaczęła się staczać na sam dno. Aż do pewnego momentu dziwnym trafem spotkała dobrego i życzliwego księdza, który od razu niejako zapakował ją w samochód i przywiózł do Medjugorje. Wdrapała się na Kriżewa. Całe serce swoje beznadziejne, zrozpaczone oddała w drodze krzyżowej Panu Jezusowi. Może i jak my dzisiaj, idąc tą Kalwarią Jasnogórską. Potem pobiegła, jak to mówią, do konfesjonałów świata. Wyspowiadała się z całego swojego życia. Na wieczornej celebracji upadła na kolana, wyciągnęła różaniec, oddała wszystko Królowej Pokoju. I potem po tym jakimś niesamowitym oczyszczeniu, jak sama o tym mówiła, uświadomiła sobie, że ciągle przez całe jej życie, jakby z tyłu głowy słyszała słowa, że oto nigdy Cię nie zostawię. Zawsze jestem przy Tobie. Zrozumiała, że to Maryja, jej mama ukochana, że to Pan Jezus, który ją łaskami sakramentów świętych znowu do Kościoła przywrócił, do tej łaski. I mówi, że co roku przyjeżdża tam, szczególnie na Festiwal Młodych, aby dzielić się tym świadectwem, że Pan Jezus walczył o nią całe życie, że zabiegał o jej miłość, o jej serce, że nie pozwolił złemu duchowi wziąć ją.
Pan Jezus dzisiaj walczy o nas i o nasze serce, jak w tej Ewangelii o tego biednego, opętanego. Maryjo, prosimy Cię dzisiaj tutaj, która jesteś naszą Matką, wskazuj nam te drogi wewnętrznego pokoju, żeby nas wojny nie rozszarpały, te wszystkie bitwy, które nosimy w sobie. Piękny szlak wewnętrznego pokoju pokazuje nam również dzisiaj święty Paweł w pierwszym liście do Galatów. Święty Paweł, doskonale znając tą wspólnotę, wie, że serca Galatów zatrute są ideą usprawiedliwienia. Galaci mają mniemanie, mają świadomość, że to własnymi uczynkami, własnymi dobrymi uczynkami zasłużą sobie na odkupienie, na niebo, na zbawienie. A święty Paweł mówi im do nich wprost: Galaci nierozumni, przecież to Pan Jezus zupełnie bezinteresownie za każdego z was łaską swoją oddał życie, tak bardzo was kocha. Chcecie się licytować z Panem Jezusem? Kto więcej dobrych uczynków wypełni, aby dostać się do nieba? I zobaczmy, kochani siostry i bracia, że właśnie w tym dzisiejszym czytaniu święty Paweł nie powołuje się wcale na prawodawcę Mojżesza, ale na patriarchę Abrahama, ojca żywej wiary. A jeśli nawet jakiekolwiek nakazy i zakazy zaprowadzające nas do nieba wierności Bożym przykazaniom miałyby nam posłużyć, to tylko dlatego, że najpierw uwierzymy całym sercem w naszego Pana. Bo przecież to po Abrahamowemu wierzyć, to najpierw dać posług wierze, najpierw powiedzieć z całego serca: Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie, bez względu na to, co miałoby się w naszym życiu dziać. Pewnie podobną historię przeżył kandydat na ołtarze, którego Pan Jezus wyciągnął z samego dna i zawalczył o jego życie, Jacques Fesch. Młodociany przestępca urodził się we Francji w 1930 roku. Szybko związał się z młodą dziewczyną, która urodziła mu córkę. Wkrótce jednak zostawił je, oddając się swoim kolegom, młodocianym przestępcom. Podczas nieudanego napadu na bank zastrzelił policjanta, jako jedyny dał się złapać. W szybkim, pokazowym procesie otrzymał karę śmierci.
Będąc tam w więzieniu, oczekując na wyrok, przyglądając się gorliwej i szczerej wierze swojego adwokata i kapelana, przeżywa prawdziwe wewnętrzne nawrócenie. Zaczyna regularnie się modlić, przyjmuje sakramenty, codziennie odmawia różaniec. Karę przyjmuje jako zadośćuczynienie za popełnione winy. Na 2 miesiące przed śmiercią zaczyna pisać dziennik duchowy, który po egzekucji został wydany drukiem pod tytułem Za 5 godzin zobaczę Jezusa. Dzień przed śmiercią udało mu się wziąć ślub z matką swojej córki Weroniki. Na kilka chwil przed śmiercią napisał w swoim dzienniku ostatnie słowa. Ostatni dzień walki. Jutro o tej porze będę w niebie. Niech się dzieje wola Pana we wszystkim. Ufam miłości Jezusa i wiem, że poleci swoim aniołom, aby wzięli mnie na swoje ręce. Choć jestem takim nędznikiem, dany jest mi wielki zaszczyt naśladowania naszego Pana Jezusa Chrystusa. Przed chwilą wydawało mi się, że cokolwiek uczynię, raj nigdy nie będzie dla mnie. Szatan mi to podszeptuje, chce mnie zniechęcić. Rzuciłem się do stóp Maryi i to mi pomogło. Tylko 5 godzin życia. Za 5 godzin zobaczę Jezusa. Gdyby nie łaska wiary, żywej wiary, przecież ten biedaczyna, jaki bohater dzisiejszej Ewangelii, przecież pogrążyłby się w swoich winach, w swoich grzechach. A Pan Jezus o niego i o każdego z nas tutaj dzisiaj będących u Jego Matki walczy i zaprasza nas do ofiarnej miłości. Pośród różnych wojen, konfliktów, Pan Jezus walczy o serca każdego z nas. Podobne świadectwo złożyła pewna świecka misjonarka, która uczestniczyła w misji w Ruandzie. Pewnie pamiętamy, w 1994 roku ten kraj obeszło ludobójstwo, krwawe ludobójstwo pomiędzy dwoma plemionami Tutsi i Hutu. Przez jeden rok Te dwa plemiona wymordowały spośród siebie ponad milion członków plemiennych. Świecka misjonarka opowiadała ze łzami w oczach, że uczestniczyła we mszy świętej, w której udzielano obrzędu sakramentu chrztu oprawcom tegoż wydarzenia, którzy przeszli bolesną drogę swojego nawrócenia i przemiany. Najbardziej poruszające w jej świadectwie było to, jak sama mówiła, kiedy widziała, że rodzicami chrzestnymi tych oprawców, świadkami usynowienia przez Pana Jezusa bez względu na wagę popełnionych grzechów, były dzieci zamordowanych osób. Przejmujące doświadczenie walki Boga, Pana Jezusa o serca każdego z nas. Moc przebaczenia, moc chrześcijańskiej miłości. Kochani siostry i bracia, przybywamy do naszej Matki w kolejnej naszej diecezjalnej pielgrzymce. Święty Michał Archanioł, pogromca złych duchów, nam dzisiaj towarzyszy. A my pewnie, Ewangelia jest ciągle żywa i ciągle przed nami, też toczymy w swoim sercu różne bitwy, może i nawet krwawe, bardzo bolesne. Nabierzmy ducha, bo Pan Jezus bardzo każdego z nas kocha i robi wszystko, aby nas uratować. Dołóżmy dzisiaj starań, by nasze serca były wolne od wszelkiego zamętu i niezgody. Wróćmy do naszych domów i parafii pojednani, pogodzeni z Panem Bogiem, może jeszcze w spowiedzi koniecznej, ze swoimi bliźnimi, z samym sobą. Wróćmy do domu pełni pokoju i jedności. Maryjo, Królowo Pokoju, Święty Michale Archaniele, Amen.